Ola, no nie? Olciuś. Olciuś, Olciuś. Co tam? Hmm? Chcesz coś powiedzieć jeszcze tatusiowi?
Kaszel suchy czy mokry?
Agu, ta. Tak, babcia dzwoni, tak. Babcia dzwoni i to, a my tu sobie rozmawiamy. Nie wiesz, że to się nie przeszkadza podczas rozmowy? No? No, nie wiesz, że to nieładnie przeszkadzać, jak rozmawia sobie tak. Jak sobie tata z córką rozmawia, to się nie przeszkadza. To się nie przeszkadza. Łe, no. O. Co? A, ho, ho. Łe, co? Zmienimy sobie pozycję?
Rozmowa rozmawiając poznaje ludzi, ich historię, a zwykle zaczyna się od zaproszenia na kawę.
Gaworną? O! A, zmęczyłam się.
Wiecie, jak dziadek oświadczył się mojej babci? Włożył pierścionek zaręczynowy do
Zmęczyłam się, tak troszkę się zmęczyłam.
To takie romantyczne, jak historia mojej babci, która